Hej robaczki, postanowiłam, że nagram Wam taką dość popularną fryzurę na Pinterestie, czyli Bubble Braids. I ja sobie zaczynam od y, warkoczyków, zaplatam warkoczyka na przodzie głowy, zostawiam sobie taką mm, część włosków luźnych, żeby, być na, żeby była na grzywkę. Sprawdzam sobie długość z pierwszym warkoczykiem, żeby mniej więcej były równe. No i zaplatam takimi małymi gumeczkami, recepturkami. No i tutaj widzicie właśnie te bułeczki piękne. Ja mam róż, gumeczki różnokolorowe, bo takie akurat y, mam u siebie, ale mogą być jednokolorowe. I teraz wyodrębniam sobie takie małe kuleczki i zawiązuję je tak mniej więcej cztery pięć razy, żeby mieć później taki manewr swobodnego przesunięcia gumki. I taki trik właśnie, możecie sobie chwycić pasmo włosów i delikatnie tylko chwycić gumeczkę i przesunąć ją do góry, żeby Wam się te włosy nie pomierzwiły i to jest, to się naprawdę sprawdza. Jak widzicie, no nie wyszło mi tutaj, że tak powiem, równe te bułeczki, aczkolwiek ja się tym kompletnie nie przejmuję, mi się tak podobało i zostawiłam pierwszy raz, takie robiłam sama, więc myślę, że za drugim razem byłoby to lepsze. No i zobaczcie, jak to pięknie wygląda. Ja sobie jeszcze sprawdzam tylko, czy, e, czy one są mniej więcej tej samej długości. Dokładam sobie jakieś tam elementy złote, cekiny, gwiazdeczki, takie wiecie, pierdółeczki, co macie, możecie nawet, nawet możecie sobie dać brokat, jeżeli macie taką <laughs> ochotę. E, to naprawdę bardzo ładnie wygląda, mi się mega podoba. Ja te ozdoby tak dałam na ostatnią chwilę i naprawdę efekt wow. Do następnego, pa!